Cześć, ja jestem Weronika i jestem uczestniczką Młodzieżowej Koalicji Performatywnej na Czas Chaosu pod opieką Stowarzyszenia Pedagogów i Pedagożek Teatru. Jesteśmy taką grupą, która robi różne rzeczy. W tym roku zrobiliśmy na przykład taką wystawę performatywnych działań, a w tym roku robiliśmy podcast. No i właśnie jesteśmy na takim naszym finale, który był nagrany na żywo. Jest ich 11 łącznie odcinków, łącznie z tym dzisiejszym. To wszystko dzieje się tak wokół książki Reguły na czas chaosu Tomka Stawiszyńskiego.
Więc mamo, jak przeżyć? Dziękujemy, lecimy dalej.
Zaczęliśmy robić podcast i się okazało, że jest to możliwe i że możemy wszystkie nasze różne osobowości i zainteresowania połączyć w coś jednego i różnorodnego, a nadal to jest całością i trzyma się razem.
Tworzenie podcastu jest na pewno innym doświadczeniem. Nigdy nie miałem takiej przyjemności tworzyć podcastu. Inne jest to, że ma się tylko słowa i tak naprawdę ma się tylko swój głos. Nie widać obrazu, nie można nic powiedzieć miną. Wszystko trzeba przedstawić tak, żeby osoba słuchająca mogła nas sobie wyobrazić.
Na początku było tak, że się wszyscy docieraliśmy i uczyliśmy nowych rzeczy. Też nie każdy do końca wiedział, z czym się wiąże performatyka szersza niż sama sztuka teatralna. No i myślę, że wszyscy się rozwinęliśmy przez te różne nasze spotkania, różne warsztaty, które mieliśmy, które odbyliśmy.
Takie nagrywanie na żywo jest na pewno ciekawym doświadczeniem i to jest nauka takiego szybkiego myślenia, szybkiego łączenia faktów, odpowiadania na pytania i na bieżąco układania wypowiedzi i wybierania tego, co chce się powiedzieć, a co chce się przemilczeć. Więc na pewno uczy szybkiego myślenia taki podcast na żywo.
I tu poproszę taśmę o nazwę telefonu.
Halo? Cieszę się, że dzwonisz bardzo, bo potrzebuję porady od ciebie.
Przyjęliśmy taką formułę pracy kolegium, jak to bywa w takich dużych, poważnych redakcjach. I chcieliśmy jakby spróbować takiej formuły pracy, która jest troszeczkę bardziej skupiona na osobistych opowieściach. I właściwie 100% oddaliśmy kontrolę nad materiałami autorom i autorkom. Natomiast to, nad czym czuwaliśmy wspólnie, jakby jako kolegium, no to kształt tych odcinków, manipulowanie trochę tymi materiałami na tyle, ile to było możliwe i zapełnianie tego czasu pomiędzy i takie układanie trochę, jak z rzeczy, które się udało zgromadzić w danym tygodniu, ułożyć narrację, która miałaby ręce i nogi i byłaby spójna.
Jak przeżyć?
Jak przeżyć wszystko jeszcze raz? Jak wzniecić blask?
No to ładne, ale to chyba nadal nie o to nam chodziło.
Był już wernisaż, był podcast, a teraz czeka nas spektakl.